Jak się już coś zje w lesie, to, to, nie, to nie wolno tego rzucać, bo w lesie to, to, za, to tylko rzadko są kosze i nie wolno tego wyrzucać, tych papierów, tylko zabrać ze sobą.
Trzeba oszczędzać papier, żeby czy jak coś się nie uda, to żeby go nie wyrzucać, bo można z tego coś wykorzystać.
Całe otaczające nas środowisko to była pierwotna puszcza. Trudno to sobie wyobrazić, że w miejscu, gdzie leży Łódź, był las, który został wykarczowany przez człowieka. Resztki naturalnych środowisk przypominają przyrodnicze getta. Naturze zrabowane, ograniczone lub wyniszczone zostały gatunki roślin i zwierząt, bo przeszkadzały człowiekowi albo nie było z nich pożytku. Rośliny i zwierzęta nie mają prawa głosu, ale prawo głosu ma natura. Wszelkie anomalie w otaczającym nas świecie są gniewnym głosem natury, która w ten sposób walczy z ludzką butą, zachłannością i głupotą.
Nazywam się Elżbieta Gorzka-Kmieć. Dla mnie najmniejszy gest skierowany w kierunku przyrody ma sens. Jesteśmy jej częścią. Przyroda daje nam zdrowie, daje nam pokarm, daje nam schronienie, wszystko. Co my w zamian oddajemy? Oto widać. Sterty makulatury, opakowania po serkach, po margarynach, po jogurtach, sprasowane gazety, kartony. To kiedyś było żywym organizmem. To były kiedyś drzewa. Kupujemy gazety, bo jest ciekawy artykuł. Kupujemy pastę do zębów, dlatego że jest ładnie opakowana. To są posortowane śmieci. Ciężka praca. Jestem pełna podziwu dla tych ludzi, którzy to robią. A tak kończy żywot wiele drzew.
Mnie to uczy pokory.
Każda tona papieru to wycięte około dwudziestu drzew. Przeciętne roczne zużycie papieru w Polsce to około sześciu milionów ton rocznie, co oznacza wycięcie siedemdziesięciu jeden tysięcy trzystu trzydziestu dwóch drzew. Ten sam papier można uzyskać, przetwarzając jedną tonę makulatury, która może być wykorzystana do tego celu aż siedem razy, zanim stanie się bezużyteczna.
Żebyśmy mogli chodzić taką ścieżką jak ta w otoczeniu zieleni, leśnik musi włożyć mnóstwo pracy. W zasadzie życie lasu zaczyna się od takiej jednej małej sadzoneczki, która wyrasta na wielkie drzewo i oczywiście w odpowiednim wieku zostaje wycięte, ponieważ tak jak człowiek, również drzewo kończy kiedyś swoje życie, ulega deprecjacji, starzeje się. Ale zanim to małe drzewko urośnie w duże drzewo, upłynie bardzo dużo czasu i wtedy leśnik ma mnóstwo pracy w lesie. Drzewa rosną, te młode, na uprawach leśnych, które co roku, między innymi o tej porze, są wykaszane, po to tylko, żeby te mogły, młode sadzonki mogły rosnąć swobodnie, żeby inne rośliny ich nie zarastały, miały dostęp do światła. Ono jest bardzo potrzebne. Potem dostarcza nam tlenu, daje fitoncydy, czyli substancje bakteriobójcze, dzięki którym taki pobyt w lesie jest bardzo zdrowy i dla naszego organizmu, dla płuc. Drzewa, które w lesie rosną, wykorzystywane są na przykład w takiej fitoterapii, bo takie przytulenie do drzewa jest bardzo zdrowe, czyli oprócz tego, że las przynosi nam drewno, bardzo ważny surowiec w gospodarce leśnej, to jeszcze wpływa bardzo pozytywnie na nasze samopoczucie. Te małe drzewka hodowane są na szkółkach. W Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Łodzi mamy blisko sto hektarów takich szkółek, gdzie hodujemy czterdzieści milionów sadzonek. Co roku te sadzonki są wykorzystywane w odnowieniach i y, zalesieniach. Co roku też powierzchnia naszych lasów rośnie, jest ich coraz więcej. Dzięki temu możemy cieszyć się coraz większą ilością zielonych powierzchni.
Las kojarzony jest z miejscem, gdzie odpoczywamy, gdzie zbieramy grzyby, jagody, gdzie pozyskujemy drewno. Ale to nie są wszystkie tajemnice lasu. Bardzo często popularne drzewa, które znamy, kojarzą nam się tylko właśnie w takim aspekcie, że pozyskujemy drewno. Popularna sosna, piękna, popękana kora, dorodne drzewo. Okazuje się, że to drzewo kryje sporo tajemnic.
Gdybyśmy spytali przeciętnego śmiertelnika, jakie jest zastosowanie sosny, każdy wymieniłby, że pozyskujemy drewno. Okazuje się, że jest to bezcenne drzewo, z którego możemy pozyskiwać różnego rodzaju specyfiki do takiego naturalnego leczenia. Najczęściej sosna kojarzy się z pędami, młodziutkimi pędami, które się kroi, zasypuje cukrem i uzyskuje się syrop. Można go kupić w aptece, ale wiele babci czy mam robi na zimę zapas z takiego syropu sosnowego przy infekcjach układu oddechowego. A tutaj mamy igiełki sosnowe. W styczniu, w lutym mają najwięcej witaminy C. Możemy sobie zrobić domowe spa. Pozyskać takie igiełki na przykład na wyrębie, kiedy się pozyskuje drewno. Można zrobić herbatkę, mamy darmową witaminę C. Kolejna rzecz to kora sosny. Okazuje się, że kora tej naszej popularnej rodzimej sosny zawiera te same substancje, bardzo podobne jak sosna śródziemnomorska, z której pozyskiwane są specyfiki e, mające bezcenne działanie przy zesztywnieniu stawów kolanowych, e, przy, usprawnia krążenie oczne, mózgowe, e, poza tym ma działanie przeciwzapalne, e, wzmacniające organizm, oczyszczające organizm, e, ma działanie ochronne na komórki wątrobowe, komórki nerkowe i szereg innych zastosowań. A tu mamy trzy brzozy. I jak trzy siostry. Biała, delikatna kora wyglądają dosyć niewinnie, ale okazuje się, że to są dziarskie dziewczyny. Leśnicy narzekają i traktują brzozę jako chwast. Jest tak niezwykle plenna. Sok z brzozy doskonały jest na łupież przy przetłuszczających się włosach, włosach, które pozbawione są e, połysku. Poza tym przy infekcjach nerek działają doskonale oczyszczająco na organizm. Listki młode stosowane są przy reumatyzmie. Maleńkie pączki brzozowe stosowane są w gemmoterapii. Zastosowanie jest moc. Tylko brać. Szanujmy te drzewa. To są nasi prawdziwi przyjaciele. Nie warunkują naszej przyjaźni, dają nam wszystko, co mają najlepszego. Co my dajemy w zamian? Warto nad tym pomyśleć. Młodziutki dąb. Dęby rosną bardzo powoli, ale tak wszystkie drzewa, te szlachetne, rosną bardzo powoli. W przeciwieństwie na przykład do brzozy czy do olchy. Piękna, gładka kora, mięciutkie liście. Kora dębu może być stosowana przy infekcjach gardła, przy infekcjach skórnych, do zabarwiania włosów, przy łupieżu, przy niestrawności, przy jakichś kolkach jelitowych. Bardzo cenna rzecz. Maleńkie pączki, o, na wiosnę, te, które wyrastają tuż przy korze, są bezcenne w gemmoterapii. Napar z liści ma ogromne wita- ilości witaminy A. Wystarczy takie liście zmielić, wymieszać z olejem i mamy źródło darmowe, bezcenne, naturalne witaminy A.
Piękna, szlachetna roślina.
Tylko w Polsce w dwa tysiące piętnastym roku, według szacunkowych obliczeń, każdy mieszkaniec zużyje sto piętnaście kilogramów papieru. Z jednej tony makulatury, która zostanie poddana recyklingowi, można otrzymać dziewięćset kilogramów papieru. To oszczędność nie tylko dla surowca naturalnego, ale także energii, wody i mniejsze zanieczyszczenie powietrza.
Cisza, spokój, śpiewają ptaki. W zasadzie możemy powiedzieć, że las daje nam wszystko. To również.
Wydrukowanie światowego hitu, na przykład Harry'ego Pottera, to trzysta siedemdziesiąt milionów książek, co daje wprost dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy ton zużytego papieru. Zapotrzebowanie na tę książkę to pięć i osiem dziesiątych milionów wyciętych drzew. Dodatkowo to także dwadzieścia sześć tysięcy litrów wody, ponad tysiąc litrów zużytego paliwa i cztery tysiące dwieście kilowatogodzin energii.
Naszym podstawowym takim tutaj grzechem to jest to, że traktujemy trochę las jak taki market, taki supermarket. Znaczy człowiek ma taką roszczeniową postawę do lasu. I trudno powiedzieć, w jaki sposób negatywnie wpływa na poszczególne gatunki. Tak? Dlatego, że często nie ma świadomości w ogóle, jakie gatunki w lesie występują. Kiedyś ludzie patrzyli za okno i widzieli na przykład rośliny do jedzenia albo jakieś rośliny lecznicze. Dzisiaj patrzymy za okno w większości i widzimy chwasty. To jest ta podstawowa różnica. No i człowiek, który idzie do lasu i zaczyna postrzegać właśnie to wszystko, co to nas kryje, to wtedy dostrzega wartość, no i w sensie większym, ogólnie całego ekosystemu, i tych poszczególnych drobnych różnych żyjątek, które tam sobie w tym lesie występują. I wtedy ta wartość lasu jest dla niego większa i wtedy na pewno on tego lasu nie będzie w żaden sposób krzywdził. Tak? Natomiast no, często jest tak, że ludzie idą i mają taką roszczeniową postawę w ogóle i do świata, i do życia, i do lasu także. Więc wydaje mi się, że wszędzie powinny być dla nich ustawione parkingi, wszędzie powinni mieć możliwość wejścia, wszędzie palić ogniska i robić właściwie, co im się żywnie podoba. A tak naprawdę, no to my, my jesteśmy taką częścią środowiska naturalnego i pewnym elementem całej układanki. Tak? Ten las nie tylko funkcjonuje e, dla nas, tak? Tylko my w pewnym sensie również powinniśmy funkcjonować, czy być dla tego lasu.
Dla wielu ludzi ekologia jest to coś bardzo skomplikowanego, coś, co utrudnia życie codzienne, związane z jakimiś dodatkowymi czynnościami. A to są bardzo proste zabiegi. Wystarczy kupić szary papier toaletowy zamiast białego. Wystarczy kupić pastę do zębów bez dodatkowego opakowania. I wystarczy kupić duże opakowanie proszku do prania zamiast opakowania małego. To są bardzo proste rzeczy, ale w skali globalnej dają ogromny efekt.
Dwie maleńkie sosenki, siostry. Wykopałam je w miejscu, gdzie byłyby skazane na zagładę. Posadziłam tutaj. Tu będą sobie spokojnie, bezpiecznie rosły. Co jakiś czas zerknę, jak sobie radzą. Kiedyś była taka tradycja, że kiedy urodziło się dziecko, sadzono drzewo. Piękna sprawa. Wzrasta dziecko i wzrasta jego drzewo. E, mam taki pomysł. Na wiosnę można by wybrać się całą rodziną i drzewka, które nie mają szans, bo zasiały się w zupełnie przypadkowych miejscach, wykopać je, przesadzić w bezpieczne miejsce i patrzeć, jak one rosną. Piękny zwyczaj, piękna tradycja. Warto byłoby to wcielić w życie. Rodzinne sadzenie drzew.